Szczęść Boże, konferencja prasowa Konfederacji. Pan poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Witold Tumanowicz, poseł do Parlamentu Europejskiego Grzegorz Braun. Stajemy tutaj po to, żeby domagać się położenia kresu antypolskiej dywersji, która prowadzona jest na naszej wschodniej granicy. Organizacje nazywające siebie szumnie i na poły oszukańczo pozarządowymi, co z pozoru brzmieć powinno miło e, uchu Konfederaty, te organizacje, czerpiąc ze źródeł, korzystając z zasilania pochodzącego także z zagranicy, prowadzą dywersję przeciwko służbom, wojsku, Straży Granicznej, utrudniają bądź uniemożliwiają wykonywanie zadań postawionych przed Strażą Graniczną, wojskiem i policją. Te zadania, rzecz jasna, mają charakter pilny i niestandardowy w związku z kryzysem, a właściwie nie kryzysem, tylko rezultatem wcześniejszych zaszłości w naszej polityce wschodniej, co dziś skutkuje kontynuacją akcji inspirowanej ze wschodu naporu imigrantów, uchodźców, nachodźców na granicę polską, ze szczególnym uwzględnieniem odcinka białoruskiego. I otóż na tym odcinku organizacja, która prezentuje się jako Grupa Granica, co znowu ma tak brzmieć miło, tak sympatycznie, tak niegroźnie, jakaś grupa, jacyś dobrzy obywatele, życzliwi ludziom i całemu światu, skrzyknęli się, żeby pomagać skrzywdzonym, poniżonym, utrudzonym uchodźcom, nachodźcom. Co to w praktyce oznacza? To oznacza na przykład wskazywanie miejsc, w których pojawiły się luki w systemie ochrony, zabezpieczenia naszej granicy. To jest wskazywanie miejsc, określanie czasu, zbiórek ewentualnych chętnych, by łamać polskie prawo, by bezprawnie próbować przedostać się na nasze terytorium. I to jest, powtarzam, to nie jest gra w podchody, to jest dywersja, to jest akcja o charakterze przestępczym, O charakterze, uwaga, bojowym, dlatego że jeśli z jednej strony jest wojsko, Straż Graniczna, policja, a z drugiej strony jacyś ludzie próbują działać przeciwko, przeciwko naszym służbom, naszemu wojsku, to jest to akcja bojowa, jest to agresja wobec państwa polskiego, to co prowadzi grupa Granica. Skąd się wzięła grupa Granica? No nie wiemy dokładnie skąd, nie mamy my, Konfederacja, takich możliwości kontrwywiadowczych, rozpoznania, ale apelujemy o to, by służby państwowe poważnie zabrały się do roboty na tym odcinku. Apelujemy o to, by finansowanie grupy Granica przez fundację Stefana Batorego, finansowaną, powstałą z inspiracji potentata światowej sławy filantropa Sorosza, by to wszystko zostało wzięte pod lupę. No i nie po raz pierwszy, obawiam się, że nie po raz ostatni, przychodzi mi wygłosić apel o to, by funkcjonowanie agentur obcych państw, obcych zagranicznych organizacji zostało ujęte w Polsce w ramy prawa. Takie prawo działa na przykład w Stanach Zjednoczonych i listy agentów obcych państw i organizacji yy, traktowanych jako lobbystów yy, są yy, tworzone i wszystkie tego typu organizacje i działania z mocy prawa muszą być oflagowane jako nie prowadzone li tylko z inicjatywy własnych obywateli, ale wspierane, wspierane, finansowane, inicjowane niejednokrotnie z zagranicy. Ma, mają takie prawo Stany Zjednoczone, ma pra- takie prawo o obcych agentach, notabene także Rosja. Nie ma takiego prawa w Polsce i dlatego w przebraniu N G O sów, organizacji pozarządowych, mogą swobodnie grasować na naszym terytorium obcy dywersanci. Jest to dla nas jako państwowców i lojalnych obywateli nie tylko oburzające, ale jako dla polityków jest to dla nas groźne. My postrzegamy to jako niebezpieczeństwo, dlatego że jeśli działania wymierzone w wojsko, Straż Graniczną, policję i inne służby mogą być prowadzone na tym odcinku pod pretekstem spieszenia z pomocą wdowom, sierotom wojennym, uchodźcom, nachodźcom z dalekich stron, no to gdzie się ta praktyka będzie kończyć? Jeżeli tutaj na tę praktykę przyzwalamy, to czy przypadkiem nie tworzymy popytu, nie otwieramy drogi do jeszcze groźniejszych akcji, które, które stawiają pod znakiem zapytania nasze bezpieczeństwo narodowe i nasze bezpieczeństwo wewnętrzne. Pan poseł Tumanowicz.
W ogóle trzeba sobie zadać pytanie, czy państwo pod rządami Donalda Tuska, państwo polskie to jeszcze jest poważne państwo. Jeśli my mamy na swoim terytorium organizacje pozarządowe, które działają z naruszeniem prawa, obchodzenia tego prawa, pomagają przestępcom, bo tak trzeba nazwać osoby, które popełniają przestępstwo z artykułu dwieście sześćdziesiąt cztery paragraf dwa, kto przemocą bądź podstępem przekracza granicę, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Czyli mamy do czynienia z sytuacją, w której organizacje legalnie działające pomagają przestępcom i co więcej, nawołują do tego, aby ci nie informowali o to odpowiednich służb co do działania właśnie i zarówno ich działania, jak i żeby ci e, przestępcy, którzy pokonali tą granicę, żeby też nie informowali, żeby się zbierali w odpowiednich miejscach. Co więcej, te organizacje, których właśnie pochodzenie i powiązania są niejasne, a chcielibyśmy, żeby stały się jasne, mają dostęp do strefy buforowej. E, oficjalne dane mówią o tym, że wydano czterdzieści jeden przepustek do tej strefy, z czego dwadzieścia osiem dziennikarzom. Jednak nieoficjalnie mówi się o tym, że wiele takich e, przepustek zostało wydanych ustnie, więc nie mamy także danych, ile osób ostatecznie ma dostęp do tej strefy buforowej, ile osób e, pomaga e, przestępcom w tym, aby pokonywali, e, pokonywali tą granicę. Co więcej, e, ta grupa, grupa Granica, jest finansowana przez polskie państwo. Co więcej, mam dane tutaj. W latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwa tysiące dwudziestego drugiego za, za premiera Morawieckiego jeszcze Polskie Forum Migracyjne, będące częścią grupy Granica, otrzymało od rządu trzy miliony na adaptację do życia w Polsce obywateli Afganistanu. Czyli cała ta przestępcza dział- działalność jest finansowana jeszcze przez polskiego podatnika dodatkowo. Natomiast jeśli chodzi o funkcjonariusza, jeśli chodzi o żołnierza, który został zakuty w kajdanki i oskarżony, to na jego obronę musieli się składać jego koledzy. To pokazuje, jaka jest nierównowaga, w, jeśli chodzi o, o to, jakie są priorytety polskiego państwa. Trzeba wszystko przywrócić do normy. Osoby, które bronią granicy, bronią naszego zdrowia, życia, powinni być odpowiednio zabezpieczeni. Muszą wiedzieć o tym, że państwo polskie się ich nie wyprze, że bronią granicy w sposób legalny i mogą użyć do tego wszelkich środków, które są skuteczne i które są przewidziane do tego prawem. Natomiast osoby, które łamią to prawo, muszą się liczyć z odpowiednimi konsekwencjami. Dlatego, bo to jest fałszywa, fałszywy humanitaryzm, pokazywanie tego, żeby w świat szły sceny, że tak naprawdę osoby, które pokonują granice, są przestępcami, siedzą sobie spokojnie na na przystanku i czekają na, na pomoc. No jakie to jest, jakie to jest świadectwo? To jest, to zachę-, to jest zachęta dla wszystkich do tego, aby pokonywali tą granicę. To jest także, to są także przecież ogromne e, katastrofy dla ludzi, no bo prawda jest taka, że ci ludzie będą, którzy stwierdzą, że skoro tak łatwo jest pokonać tą granicę, to my także będziemy ją chcieli pokonać. A prawda jest taka, że to jest naprawdę niebezpieczne przedsięwzięcie. I nawet mając na uwadze ten humanitaryzm i mając na uwadze to, aby ci ludzie z, e, z zagranicy także byli bezpieczni, tym bardziej musimy mówić o tym, że ta granica jest nie do sforsowania i by jej nie pokonywali dla ich własnego bezpieczeństwa. Dlatego też jeśli ktoś będzie teraz nas szantażował, bro, brał pod włos, że my, chcąc bronić granicy, e, chcemy używać środków przymusu bezpośredniego, chcemy, żeby polski żołnierz mógł bronić polskiej granicy wszelkimi dostępnymi środkami, żeby sobie pomyślał o tym, że właśnie dzięki temu, dzięki takiej postawie, dzięki temu, że pójdzie w świat taka, taki przekaz, że ta granica jest nie do sforsowania, dzięki temu te osoby nie będą próbowały pokonywać tej granicy. Taka jest, e, takie jest stanowisko Konfederacji. Należy przywrócić godność polskiemu mundurowi, należy przywrócić także bezpieczeństwo e, Pol-, Polakom, Polkom, które, którzy już widzą, co się dzieje w, na polskich ulicach, widzą, że jednak że te sceny, które widzi, widzieliśmy tylko i wyłącznie w, na filmach z zachodu, są coraz częściej widziane także w Polsce. Koniec tego. Po, e, Stoimy za polskim mundurem i stoimy za obroną polskich granic.
Dziękujemy za uwagę. Konfederacja murem za polskim mundurem. Konfederacja dopomina się o to, by wszelkie organizacje realizujące zadania dywersyjne na polskiej granicy spotkały się ze stosownym działaniem ze strony polskich służb, policji, prokuratury.
Dziękuję bardzo.